Cześć kochani, witam się z Wami w kolejnym dniu Vlogmas. Dzisiaj trochę inaczej, ponieważ prosiaki są właśnie na wybiegu, akurat teraz schowały się w klatce, a ja sprzątam im klatkę. Pokażę Wam. Tutaj już jest dany żwirek czysty, bo umyłam kuwetę i teraz będę dawać nową matę, bo będzie nowy wystrój w klatce na święta. I ja już posprzątałam klatkę, zapaliłam też światełka, chociaż jest wcześnie, ale no już jest naprawdę, tak się ciemno szybko robi. Jeszcze dzisiaj jest taka pogoda brzydka, że masakra. No ale posprzątałam. Jest nowa mata w kwiatuszki. Na domkach też jest paśniczek, mopik nowy różowy. Więc na święta prosiaczki mają. Cieszą się, jak widać. No i tu jest ten ich kolega Krasnalek. Coś tam gadają. I sianko dane, wodę jeszcze muszę dać oraz jedzonko. Jedzonko gotowe i prosiaki dostają dwa granulaty Vitapol Excellent w wersji Lager Kawie Complete, mniszek lekarski Steve'a, płatki słonecznika oraz cykorię. Tutaj Wam zapaliłam też światło górne, żeby lepiej było widać tą matę. Ona tak wygląda. I prosiaczki już sobie jedzą. No i jak zawsze sobie chrupią od razu. I zaraz otworzymy też kalendarz adwentowy. Tak, prosiaczki, otwieramy kalendarze zaraz, jak zjecie. Tak, mamusiu, otwórzmy. Będzie więcej jedzenia. No to zaraz otwieramy. A tak właśnie wygląda moja choinka. Choinka mała, którą mam u siebie w pokoju, na biurku. Te światełka są akurat z Biedronki. One bardzo fajnie właśnie świecą, bo to są takie kuleczki. I właśnie moja choinka jest w takich kolorach biało-niebieskich. Ale tutaj mam jeszcze takiego Mikołaja wypniętego. I tak właśnie ona wygląda. Możecie dać znać w komentarzu, czy Wam się podoba. A teraz otworzymy sobie kalendarz adwentowy numer 23. Najpierw kalendarz adwentowy prosiaczków i tutaj mamy 23.
I tutaj mamy 23. I tu były te dropsy marchewkowe. Teraz kalendarz ze słodyczami i szukamy 23. Gdzie ono jest? O, tutaj jest. I tu miałam taki... Nie wiem, co to jest. Zaraz otworzę. Jeszcze kinderek i szukamy sobie numer 23. Tutaj mam na dole. I tu jest zwykły kinderek mini. A w okienku z gumkami miałam taką piłkę. Zostało 23 prosiaczków. I tutaj miałam jeżówkę. Tak wyglądają rzeczy, które trafiły nam się w dzisiejszych kalendarzach. A jeśli chodzi o właśnie to, co dostałam w tym kalendarzu ze słodyczami, to jest taki żelek. A Karmuś jest sobie na dachu, a Lakuś w domku. Laki, pokaż się. Lakuś. O. Jest. Co tam, Lakuniu? Co tam? Co tam? Co? Co? No? No, tak właśnie prosiaki sobie spędzają popołudnie. A tu na klatce mam już dwie postacie, ponieważ jest ten Mikołaj i jest jeszcze taka dziewczynka z serduszkiem. I tutaj też dałam nową figurkę, jest to taka też dziewczynka, która ma takie zwisające nóżki. A, no i jakbyście nie widzieli, to ja mam takiego bambusa, który mi tutaj rośnie. I właśnie on mi tutaj puszczał listki. Kupiłam go w Ikei jakiś czas temu. Tutaj sobie rośnie. A tutaj właśnie są jeszcze światełka na tej małej choince. Ona też jest żywa. No jeszcze tutaj się tak ciągną. A tu jest choinka, którą mamy w dużym pokoju. Na żywo wygląda o wiele ładniej, bo tak te światełka nie oddają tak bardzo ładnego klimatu.
A teraz będę pakować prezenty i będę pakować je w papier. Pokażę Wam, jakie mam. Mam dwa tutaj papiery. Pierwszy jest jeszcze nieodpakowany. Taki srebrny w takie domki. Jak go kupiłam w Pepco. A tu mam taki niebieski też domki. Takie. I ja nie pamiętam, gdzie go już kupiłam, ale dosyć mam go dużo, bo tylko go miałam na prezenty dla prosiaków. Na Mikołaja go rozpakowałam. I już prezenty zapakowane, tak właśnie one wyglądają. I to są prezenty dla mojej rodziny. A czy Wy kupowaliście prezenty swojej rodzinie? Jeśli tak, to możecie napisać w komentarzu. A tak wygląda kolacja prosiaczków. Jest tutaj dwa rodzaje granulatu, suszona marchew, suszona pietruszka z Vita Herbal, zioło uzupełniające z Herbal Pets i groszek. I już prosiaczki zajadają. Karmuś chyba je groszek.